Witam na Kijkowym Szlaku w piątek pierwszego kwietnia dwa tysiące jedenastego. Wypadałoby jakiś żart zrobić dzisiaj, co? No bo w końcu pierwszego kwietnia. Ale sobie podarujemy. Jest tyle żartów koło, że <laughs> nie trzeba kolejnych dodawać. Dzisiaj może parę słów na temat e, słuchania. Wagi słuchania. Czy wagi słyszenia tego, co ludzie mówią. A umiejętność słuchania tego, co mówią do nas ludzie, no jest jedną z najważniejszych umiejętności, a jednocześnie chyba jedną z najtrudniejszych umiejętności, jakie człowiek potrzebuje posiąść w tej swojej drodze życiowej, w drodze do realizacji kolejnych celów. To jest wręcz sztuka słuchania, prawda? Rozmawiamy z ludźmi, rozwiązujemy różne sprawy, prawda? I no, bardzo często jest tak, że nie za bardzo, nie, nie dochodząc nawet do sedna, o co człowiekowi chodzi, próbujemy dawać mu przeróżne, przeróżne rozwiązania. Sztuka słuchania jest naprawdę niezwykłą, niezwykłą sztuką. Nabycie tej, udoskonalenie tej sztuki, nabycie najpierw tej umiejętności, prawda, i, i doskonalenie tego jest naprawdę wielką, wielką, wielką sprawą. Pomoże nam zajść bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo daleko w życiu. Zawsze pamiętajmy, kiedy z kimkolwiek się spotykamy, kiedy zaczynamy z kimś rozmowę, a kiedy ten ktoś zaczyna mówić, uważnie słuchajmy tego, co mówi, tego, w jaki sposób to mówi, a tego, jak ważne to jest dla niego. Jeżeli potrafimy wsłuchać się w to, co rozmówca nasz mówi do nas, możemy naprawdę trafną odpowiedź mu dawać. Możemy rzeczywiście do niego docierać. Oczywiście jest bardzo często tak, że dwoje ludzi się spotyka, jeden mówi, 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 a drugi właściwie patrzy tak na niego i tylko czeka, kiedy ten przestanie mówić, prawda? Jak ten już przestanie mówić, to ten momentalnie rzuca swoje hasła i mówi, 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 mówi i tak na zmiany, i tak na zmiany, prawda? No i to jest generalnie problem, wielki problem. Zapamiętajmy, że Stwórca dał nam nie na darmo dwoje uszu i jedne usta, prawda? Jakby miało być odwrotnie, no to pewno musielibyśmy ciągle gdzieś tam mówić i tylko gadać i tak dalej. Natomiast widocznie mamy więcej słuchać. Stąd ta dwoje uszu i jedne usta. Pamiętajmy również taką kolejną bardzo ważną sprawę, że ludzi tak naprawdę Nie interesuje, co my wiemy, do momentu, dopóki nie zobaczą, że jesteśmy nimi zainteresowani, że interesują nas ich problemy, że rzeczywiście rozumiemy to, o co im chodzi. Dopiero wtedy ich interesuje to, co my wiemy, to, co możemy im poradzić, to, co możemy im powiedzieć. Ja myślę, że to tyle, tak skrótowo. Znów w kolejnym <laughs> bardzo ważnym temacie, bo przecież słuchanie <laughs> to jest coś, czego człowiek uczy się całe życie i, i, i będzie się całe życie uczył. Także to tyle. Piękna wiosna, piękna już kwietniowa wiosna. Obróćmy się razem z, tutaj z mm, iPhonikiem, żeby zobaczyć i to słonko tam z tyłu, i to wszystko wkoło tutaj. Zaraz jadę do Poznania walczyć. Zakończyliśmy miesiąc, fantastyczny miesiąc, marzec rekordowo. Absolutny no, fenomen, fenomen. Decyzja otwarcia Centrum Obsługi Klienta chyba była genialną decyzją podjętą przez, przez polski zespół i przez T N I, dlatego że zaczyna się tak naprawdę niesamowity, niesamowity wzrost biznesu w Polsce. Na razie to tyle.